Jeszcze zanim zaczniemy, chcę cię tylko zaprosić na mojego nowego Discorda, na którym jest już blisko dwieście osób, a na dwieście osób robimy właśnie duży event na serwerze, na którym no musisz być, no mordo, jak cię nie będzie, to będziesz żałował. To tyle z ogłoszeń. Pewnie się zastanawiacie, co dalej z Graphic Battles, jedną z lepszych serii na moim kanale, bo swego czasu robiła ona naprawdę kozackie wyniki i byłem z niej bardzo dumny. No i właśnie, no po prostu co dalej? Co z tą serią, bo tak naprawdę ostatni odcinek z niej był rok temu, więc szmat czasu, w cholerę czasu temu i wciąż dużo osób nie wie, co dalej. No i po prostu usiadłem sobie pewnej nocy i mówię, nie no, kurde, trzeba to wrócić, trzeba z tym wrócić. Naprawdę fajnie się czułem, robiąc to i tworząc ten cały projekt, bo naprawdę bardzo mi się podoba. No i oficjalnie można powiedzieć, że ten projekt wraca, bo chcę go zreaktywować i do tego potrzebuję jako tako waszej pomocy, bo ja wiem mniej więcej, kogo zaprosić, wiem, kogo chcielibyście zobaczyć, żeby wystąpił. Oczywiście jeśli ktoś nie wie, to jest to seria polegająca, jest to po prostu turniej graficzny, w którym po prostu biorą udział graficy na wysokim poziomie. Może w poprzedniej edycji, sezonie tak nie było, ale tym razem chciałbym, żeby tak było i będę naprawdę uważnie dobierał tym razem osoby, żeby wszystko było o wiele lepiej niż wtedy. Ale no właśnie, w tym momencie przypomniałem sobie kolejne myśli sprzed tego roku, że bardzo dużo widzów pytało zawsze w komentarzach, co zrobić, żeby dołączyć, bo oni też by chcieli, wiadomo jak to jest. I pomyślałem sobie, nie no, w sumie spoko, fajna opcja, każdy może w sumie spróbować. I wiadomo, nie każdy musi mieć kanał, nie każdy musi generować jakieś zajebiste zasięgi, żebym wziął go do projektu. Wystarczy po prostu, że będziesz, że po prostu posiadasz jakiegoś zajebistego skill, skilla do grafik i to tak naprawdę w pełni mi wystarczy. Więc uwaga, teraz wiadomość do ciebie, jeśli chciałbyś dołączyć, po prostu czujesz, że kurwa, bardzo byś rozpieprzył ten turniej, to prosta rzecz, wchodzisz w opis, jest tam e-mail, w opisie też jest logo, nowe logo całego projektu i po prostu tworzysz dowolną pracę, nie ograniczam tutaj w ogóle z wymiarami, z tematyką, nie, to należy do was, możecie wykazać się jak najbardziej kreatywnością i po prostu to logo pobieracie i tworzycie z nim jakąkolwiek pracę graficzną i podsyłacie ją na tego maila, który jest w opisie. Ja tę pracę będę surowo oceniał i pracę autorów, które najbardziej mi się spodobają, ja po prostu się do was odezwę i przyjmę was do projektu. Myślę, że nic skomplikowanego, a myślę, że fajnie dać taką możliwość, bo może wyłonić jakiś nowy talent, a po co brać ciągle te same znane twarze, skoro można dać szansę komuś nowemu. Wiadomo jak jest. Dosłownie liczy się tylko skill, nie patrz na subskrypcję, tak jak już mówiłem, bo jest to nieważne. Jeśli będziesz miał skilla, to one same urosną, można łatwo zbudować kanał. Znaczy, no po prostu występ w takim turnieju może ci pomóc, jeśli to dobrze wykorzystasz i rozegrasz. Więc tak jak już powiedziałem, drugi sezon jak najbardziej chciałbym go zobaczyć i już się staram, żeby on ujrzał światło dzienne i będę wam dawał info jakiekolwiek, jeśli będę już w stanie gotowy wypuścić nowy odcinek. Jeszcze nie wiem, czy będzie to na tym kanale, czy na moim drugim kanale, bo ciężko mi się zdecydować z tym wszystkim, bo teraz Chcę jakoś zmienić content, ale wiadomo, że drugi kanał może być jak najbardziej graficzny i mi to nie będzie w ogóle przeszkadzało. I tak jak już mówiłem, ja mam wstępną listę osób, które, którą chciałbym zaprosić, ale jeśli znasz jakiegoś kozackiego grafika, no to proszę napisz mi go w komentarzu i oczywiście się do niego odezwę, przedstawię, jak to wszystko wygląda i postaram się zbudować zajebisty drugi sezon razem z twoją pomocą, z waszą pomocą. Myślę, że mogę na was liczyć, że razem zbudujemy kolejny fajny sezon właśnie tej serii, bo nie chciałbym, żeby ona się tak skończyła, bo naprawdę ma sobie ogromny potencjał i wierzę, że można ją jeszcze pociągnąć do nawet trzeciego sezonu, więc liczę na waszą pomoc i na waszą kreatywność. I to tyle. Bardzo wam dziękuję, że oglądaliście, mam nadzieję do końca, bo chciałbym, żeby watch time się zgadzał. Jeśli możesz, to zostaw subskrypcję, bo ostatnio oczywiście zasięgi upadły, wiadomo, przerwy i te sprawy, ale wszystko da się odbudować. No i zostaw oczywiście tego walonego lajka, bo to też bardzo mi pomoże. To na tyle, dziękuję, że oglądaliście do końca i siema, do następnych filmów. A, jeszcze bym zapomniał, ten turniej jest tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie dla osób z Photoshopem, czyli po prostu z nie ma tu żadnych mobilnych grafików, tak po prostu zdecydowałem, bo zestawienie jakiejś osoby z mobilnego świata, a z tego komputerowego jest bez sensu, bo to są nierówne szanse mimo wszystko, a lepiej, o wiele lepiej według mnie ogląda się osoby, które tworzą w Photoshopie. Jest tam po prostu lepszy interfejs i lepiej to wygląda później na overlayu, który jest w filmie. Tak za- zadecydowałem, możecie mnie zabić, przepraszam, ale no tak myślę, że będzie o wiele lepiej. Teraz już naprawdę. Siema i miłego dnia czy tam nocki. Dziękuję za uwagę.